Swego czasu zamieściłem na kanale materiał dotyczący najsilniejszych elfów w uniwersum Tolkiena. Przyjęliście go ciepło, prosząc o różnego rodzaju wariacje. Najsilniejsi ludzie, krasnoludy, hobbici i tak dalej. Trochę wody w rzece od momentu publikacji tego wideo minęło, więc czas najwyższy wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom. Uprzedzę jednak, że dzisiejsza lista będzie dość nietypowa, albowiem przyjrzymy się najsilniejszym orkom z uniwersum Tolkiena. Musicie wiedzieć, że ta lista stanowiła niemałe wyzwanie, ale nie dlatego, że jest aż tylu kandydatów, wręcz przeciwnie. Jest ich bardzo niewiele. Orkowie, co prawda, to główna część armii Morgotha i Saurona, jednak rzadko występowali w roli indywidualnych bohaterów, przez co każde imię, które Tolkien jednak zapisał, zyskuje na znaczeniu. Na przestrzeni książek poznaliśmy zaledwie kilkunastu orków i większość pochodzi z trzeciej ery Śródziemia. W pierwszej erze i odrzuconych zapiskach Tolkiena przewijają się imiona takie jak Balkmek, Luk, Orkobal czy Gorgol. Ale no to tylko imiona i ciężko tu coś opowiadać. Pominę też orków wymyślonych na potrzeby gier i filmów, a więc Lurtz, Szarku czy nawet dowódca orków Gothmog, który w książkach co prawda pojawia się, ale nie wiadomo do końca, czy jest on orkiem. Zostajemy zatem z małą grupą. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie, jak wygląda moja subiektywna lista 5 najpotężniejszych orków. Pamiętajcie też o subskrybowaniu i zostawieniu łapki w górę. To niezwykle pomaga w dalszym tworzeniu materiałów. A jeżeli chcecie jeszcze bardziej przyczynić się do tworzenia naszych filmów, to zapraszam do wspierania tu na YouTube czy platformie Patronite oraz do naszego sklepu, gdzie każda koszulka czy bluza to dodatkowe wsparcie i kolejny krok w tworzeniu coraz to lepszych jakościowo filmów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a teraz już usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Na piątym miejscu listy znalazł się Shagrat, ork, który na pierwszy rzut oka nie wyróżniał się niczym szczególnym. Nie był królem goblinów, nie dowodził wielkimi armiami, nie zasłynął w bitwach z elfami czy ludźmi, a jednak to właśnie on odegrał ważną rolę w jednym z najbardziej dramatycznych momentów wojny o pierścień. Shagrat był dowódcą garnizonu Cirith Ungol, jednej z najważniejszych wież strażniczych Mordoru, strzegącej przejścia do wnętrza Krainy Cienia. To przez tę właśnie przełęcz przeszli Frodo i Sam, a tuż za nimi czaiła się Szeloba. I to właśnie tam Shagrat wraz ze swoją kompanią natknął się na patrol z Minas Morgul, dowodzony przez Gorbaga. Jak to zwykle bywało wśród orków, zamiast współpracy szybko wybuchła kłótnia.
Wszystko zmieniło się, gdy odnaleźli małą postać owiniętą w sieci pająka. Nieświadomi, że to hobbit Frodo Baggins. Uzbrojeni tylko w swoje podejrzenia, uznali go za małego elfa, a więc i znak, że w pobliżu może czaić się jego potężny towarzysz. Sytuacja była napięta. Gorbag, bardziej chciwy i podejrzliwy, chciał zatrzymać zdobycz dla siebie. Szczególnie gdy w ręce orków trafiła mitrilowa koszula, najcenniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mogła trafić w ręce sług Mordoru. Szagrat jednak pozostawał wierny rozkazom Saurona. Wiedział, że każdy przedmiot więźnia ma trafić do Barad-dûr. Gdy Gorbag próbował go oszukać, Szagrat nie zawahał się. Dźgnął go, zabił i przejął kontrolę nad całą wieżą. W wyniku tej walki orkowie z Cirith Ungol i Minas Morgul wpadli w szał i zaczęli mordować się wzajemnie. Kiedy kurz opadł, niemal nikt nie pozostał przy życiu. Co ciekawe, Szagrat jako jeden z nielicznych orków faktycznie wypełniał wolę Czarnego Pana. Nie wiemy, co spotkało go po dotarciu do Saurona. Mógł zostać nagrodzony, ale równie dobrze mógł zginąć za opuszczenie posterunku. Tak czy inaczej, przetrwał tam, gdzie większość jego pobratymców zginęła w bratobójczej walce. To czyni go wyjątkowym wśród orków, którzy rzadko kiedy wykazywali się taką lojalnością. Szagrat nie był najpotężniejszy fizycznie, ale był zorganizowany, lojalny i zdeterminowany, by wykonać rozkaz swego pana. Właśnie dlatego otwiera moją listę najpotężniejszych orków Śródziemia. Na czwartym miejscu mojej listy znalazł się Ugluk, dowódca uruków Sarumana i jeden z nielicznych orków, którzy potrafili zapanować nad chaosem swojej rasy. Nie był to zwykły ork z Mordoru. Ugluk był Uruk-hai, nową generacją plugastw stworzonych w Orthanku. Silniejszy, większy, zdyscyplinowany i, co najważniejsze, odporny na światło słoneczne. W świecie orków była to elita. W lutym 3019 roku jego oddział z Isengardu zaatakował drużynę pierścienia na Amon Hen. W wyniku starcia zginął Boromir, a Merry i Pippin trafili w niewolę. Wtedy rozpoczęła się jedna z najbardziej dramatycznych ucieczek w całej trylogii. Pościg za orkami. Po drodze do Orthanku oddział Ugluka szybko stał się prawdziwym orkowym miszmaszem. Uruki z Isengardu, orkowie z Mordoru pod dowództwem Grishnaka oraz dzicy orkowie z Morii, którzy dołączyli tylko z pragnienia zemsty. Każda z tych grup miała inny cel. Saruman chciał hobbitów żywych. Sauron również, ale dla siebie.
A orkowie z północy nie mieli żadnego planu poza mordem. To musiało skończyć się konfliktem. I faktycznie, gdy tylko pojawiły się pierwsze tarcia, Ugluk pokazał, kto tu rządzi. Zabił kilku przeciwników, podporządkował resztę i ruszył dalej, kierując się ku Isengardowi. To właśnie tutaj widać siłę Ugluka. Nie tylko fizyczną, ale i psychiczną. Potrafił utrzymać w ryzach całą masę orków różnych szczepów. I to podczas wykańczającego marszu przez równiny Rohanu. Gdy inni marudzili, że słońce ich pali, Ugluk odpowiadał, że jeśli się zatrzymają, poczują jego gniew bardziej niż promienie słońca. Nie był to porywczy głupiec, był dowódcą, który rozumiał wartość dyscypliny. Nawet hobbitów nie traktował typowo dla orków. Rozciął ich więzy, by mogli biec o własnych siłach i podał im orcze lekarstwo, które natychmiast postawiło ich na nogi. Jednak nawet siła i determinacja Ugluka nie wystarczyły, by uciec przed Rohirrimami. Na równinach Fangornu orkowie zostali otoczeni przez oddziały Eomera. Ugluk liczył jeszcze na posiłki, ale było już za późno. Nocą Grishnak próbował wykorzystać zamieszanie, by uciec z hobbitami, lecz zginął od strzały Rohirrimów. Świt przyniósł zagładę. Ugluk zebrał swoich w zwartą formację i ruszył na przebicie. Niemal mu się udało, lecz przy samym skraju Fangornu został powalony przez samego Eomera. Ugluk zginął, nie wiedząc, że porwani przez niego hobbici nie mieli pierścienia, a jego śmierć pośrednio doprowadziła do upadku Sarumana, ponieważ to właśnie ucieczka Merrego i Pipina do Fangornu zapoczątkowała przebudzenie Entów i marsz na Isengard. Podsumowując, w przeciwieństwie do orków, Ugluk był uosobieniem porządku w świecie chaosu. Nie był chciwy, nie zdradzał, nie knuł. Wykonywał rozkazy i wymagał posłuszeństwa. W pewnym sensie był najbliższy ideału wojownika wśród swej rasy. To czyni go nie tylko jednym z najpotężniejszych orków, ale też jednym z najbardziej niepokojących. Ork, który potrafił myśleć jak człowiek. W filmowej wersji jego rolę poniekąd przejął Lurtz. Poniekąd, ponieważ, jak wiemy, Aragorn szybko ukrócił jego marny żywot. Lurtz służył jako dowódca tylko po to, by zostać epizodycznym antagonistą na zakończenie filmu i zabić Boromira. Ugluk raczej nie zabił dowódcy Gondoru, a przynajmniej nie w pojedynkę.
Na trzecim miejscu uplasowałem Bolga, syna Azoga, który po śmierci ojca pałał żądzą zemsty wobec krasnoludów, szczególnie rodu Durina. Niewiele wiadomo o latach jego panowania, ale wszystko wskazuje na to, że podobnie jak ojciec, Bolg był bezwzględny, okrutny i potrafił utrzymać w ryzach zjednoczone siły orków z Gór Mglistych, co samo w sobie jest dowodem potężnej woli i autorytetu. Kiedy w 2941 roku trzeciej ery wielki goblin został zabity przez drużynę Thorina Dębowej Tarczy, gniew i nienawiść orków sięgnęły zenitu. To właśnie wtedy Bolg uznał, że nadszedł moment zemsty. Zebrał ogromną armię orków, wargów i nietoperzy pod górą Gundabad, która w dawnych czasach była świętym miejscem krasnoludów, a później twierdzą orków. Stamtąd ruszył na wschód, prowadząc swoje legiony ku samotnej górze. Pod Ereborem doszło do jednej z najbardziej pamiętnych bitew trzeciej ery, bitwy pięciu armii. Bolg dowodził w niej całością sił ciemności, otoczony przez własną gwardię przyboczną. Jego wojska rzuciły się na sprzymierzone armie ludzi z Esgaroth, elfów z Mrocznej Puszczy i krasnoludów. W pewnym momencie sam Thorin poprowadził desperacką szarżę, próbując dosięgnąć Bolga. Jednak został ciężko ranny i musiał się wycofać. Wszystko odmieniło się dopiero, gdy na pole bitwy przybyły orły, a wraz z nimi Beorn w postaci niedźwiedzia. To on, wściekły i niepowstrzymany, przebił się przez szeregi orków, roztrzaskał straż przyboczną Bolga i rozszarpał go. Śmierć wodza przesądziła o klęsce orków. Jego armia rozproszyła się, a syn Azoga podzielił los ojca. Zginął w bitwie, ale jego imię przepadło w cieniu wielkich dziejów Śródziemia. Na drugim miejscu w moim zestawieniu znajduje się postać, która nie zasłynęła w wielkich bitwach ani pojedynkach, lecz dzięki swojej władzy i pozycji była jednym z najgroźniejszych przeciwników wolnych ludów północy. Wielki Goblin, król z Gór Mglistych. Jego imię nie jest przypadkowe. W trzeciej erze nie było potężniejszego władcy wśród orków tej części Śródziemia. Wielki Goblin rządził z głębi mrocznych jaskiń i tuneli ciągnących się pod całym pasmem Gór Mglistych. Tysiące orków, goblinów, wargów i innych plugawych stworzeń służyły mu z lęku, a jego królestwo rozciągało się na wiele mil.
Przez lata jego podwładni terroryzowali wszystkich starających się przedostać przez górskie przełęcze. Jego gobliny schwytały także kompanię Thorina Dębowej Tarczy podczas przeprawy przez góry. Gdy więźniów przyprowadzono przed jego oblicze, wielki goblin od razu wyczuł, że sprawa ma drugie dno. Oskarżył krasnoludy o szpiegostwo, rabunek i przyjaźń z elfami. Największe możliwe bluźnierstwo w oczach orków. Jednak gdy w jego ręce trafił Orcrist, znany jako pogromca goblinów, władca wpadł w szał. Wtedy właśnie pojawił się Gandalf, a błysk Glamdringa zakończył rządy wielkiego goblina w jednej chwili. Choć jego śmierć wydaje się epizodem, w rzeczywistości była początkiem nowego rozdziału. Wieść o zgonie wielkiego goblina rozeszła się po całych górach mglistych, wywołując gniew i pragnienie zemsty. To właśnie ten moment stał się iskrą, która rozpaliła armię Bolga i doprowadziła do bitwy pięciu armii. Wielki goblin nie był wojownikiem, ale jego potęga polegała na czymś znacznie groźniejszym – zjednoczeniu orków poprzez strach i nienawiść. Był władcą, który przez lata kontrolował twardą ręką całe podziemne imperium, a jego śmierć pokazała, jak bardzo Śródziemie było splecione siecią mrocznych zależności. Nim przejdziemy do miejsca pierwszego, wzorem najlepszych list wypadałoby zrobić chociaż jedno wyróżnienie. Na liście takiej jak ta nie mogło zabraknąć postaci, która choć nie zapisała się w annałach wielkich bitew, to miała ogromne znaczenie dla historii pewnego niewielkiego zielonego zakątka Śródziemia. Golfimbul, wódz orków z góry Gram, zapisał się w pamięci mieszkańców Shire'u jako ten, który sprowadził na ich ziemię pierwszą i jedyną bitwę, jaka rozegrała się tam przed wojną o pierścień. W roku 2747 trzeciej ery Golfimbul poprowadził swoją bandę orków na północne rubieże Shire'u. Nikt wcześniej nie odważył się tak głęboko zapuścić na spokojne, hobbickie ziemię. Jednak wśród mieszkańców znalazł się ktoś, kto nie miał zamiaru uciekać. Był to Bandobras Tuk, znany także jako Bullroarer, przodek samego Bilba. Bandobras był niezwykle, jak na hobbita, wysoki, tak bardzo, że mógł dosiadać konia. I właśnie na jego grzbiecie ruszył w bój przeciwko orkom. Spotkanie obu wojowników zakończyło się w sposób, który do dziś budzi uśmiech wśród hobbitów. Bandobras uderzył Golfimbula maczugą z taką siłą, że orkowa głowa odleciała na 100 yardów i wpadła do króliczej nory.
Legenda głosi, że to właśnie od tego zdarzenia wzięła się nazwa i pomysł na grę w golfa. Choć cała sytuacja brzmi niemal komicznie, to warto pamiętać, że śmierć Golfimbula zakończyła orkowe najazdy na Shire i Eriador na długie stulecia. Był on więc przywódcą na tyle potężnym, by zebrać armię i poprowadzić ją daleko poza Góry Mgliste, a jednocześnie symbolem początku końca orkowej ekspansji na zachód. Golfimbul to nie tylko legenda o wielkim wodzu, ile przypomnienie, że nawet najmniejsi potrafią przeciwstawić się ciemności. Na szczycie listy znajduje się nie kto inny jak Azog, jeden z najokrutniejszych i najbardziej pamiętnych orków w całym legendarium Tolkiena. W przeciwieństwie do wielu innych przedstawicieli swej rasy, Azog nie był bezimiennym wojownikiem ginącym w mroku. Był królem Morii, tyranem, który na długie lata wrył się w pamięć krasnoludów. O jego pochodzeniu wiemy niewiele. Być może był jednym z orków, których Sauron wysłał do khazad dum około roku 2483 ery, aby przejąć dawne krasnoludzkie królestwo. W ruinach niegdyś największej dumy Długobrodych powstała nowa domena z Azogiem na czele. W roku 2790 do bram Morii przybył Thror, ostatni król spod góry, z nadzieją, że odzyska utracony dom. Nie wszedł jednak do pałaców Durina, lecz prosto w paszczę śmierci. Azog pojmał go, odrąbał mu głowę, a na jego czole wypalił krasnoludzkimi runami własne imię. Następnie wyrzucił głowę Throra z bramy i rzucił jego towarzyszowi mieszek pełen monet. Ten akt barbarzyństwa rozpalił gniew krasnoludów jak nigdy wcześniej. Thrain, syn Throra, przez 3 dni nie jadł, nie spał i w milczeniu rozważał, co zrobić. W końcu wykrzyczał słowa, które przeszły do historii. Tego dłużej znosić nie można. Tak rozpoczęła się wojna krasnoludów i orków. 9 lat bezlitosnej rzezi, która spustoszyła góry mgliste i niemal wyniszczyła obie strony. Krasnoludy poszukiwały tylko jednego przeciwnika – Azoga. Kulminacja nastąpiła w 2799 roku trzeciej ery w dolinie Azanulbizar, przed samą bramą Morii. Na czarnych stokach gór mglistych zebrały się armie długobrodych, a z wnętrza kopalń wylały się niezliczone zastępy orków. Bitwa była jedną z najkrwawszych w historii Śródziemia.
Krasnoludy walczące w błocie, dymie i ogniu przebijały się ku bramie Morii, pragnąc zemsty. Dowodzący orkami Azog z początku miał przewagę, znał teren i miał liczniejsze wojska, lecz gdy przybył Dain z Żelaznych Wzgórz, los bitwy się odmienił. Krasnoludy parły naprzód, a ich bojowy okrzyk Azog, Azog odbijał się echem po dolinie. Dain dotarł pod bramę i wyzwał orka na pojedynek. Starcie było krótkie, brutalne i zakończyło się śmiercią krasnoluda. Azog kopnięciem złamał mu kark, jednak zwycięstwo było chwilowe. Jego wojska upadły, a Dain Żelazna Stopa, syn Naina, dopadł uciekającego Azoga i ściął mu głowę toporem. W makabrycznym geście zemsty krasnoludy nabiły jego głowę na pal, a w usta wcisnęły ten sam mieszek monet, który 9 lat wcześniej Azog rzucił Narowi. Tak zginął Azog, kat rodu Durina, król Morii i ojciec Bolga. Choć jego śmierć przyniosła krew w wojnie, nie zakończyła nienawiści między krasnoludami a orkami. W jego miejsce wstąpił syn, Bolg, który kontynuował dzieło ojca niemal półtora wieku później pod Ereborem. W mitologii Tolkiena Azog jest symbolem czystej nienawiści i pychy. Był inteligentny, okrutny, żądny władzy i przez to przerażająco ludzki. Jego historia pokazuje, że w Śródziemiu nawet ork może stać się postacią legendarną. Choć ten rodzaj legendy spisany jest krwią.